Dłonią swą Jezus i powiedział mi: nie martw się, jam przy tobie jest wciąż. Potem spojrzał na grzeszny świat, pogrążony w ciemności, i zwracając się do mnie, pełen smutku tak rzekł: powiedz ludziom, że kocham ich, że się o nich wciąż troszczę. Jeśli zeszli już z moich dróg, powiedz, że kocham ich. Powiedz ludziom, że kocham ich, że się o nich wciąż troszczę. Jeśli zeszli już z moich dróg, powiedz, że kocham ich. Gdy na wzgórzu Golgoty za nich życie oddałem, to umarłem za wszystkich, aby każdy mógł żyć. Nie zapomnę tej chwili, gdy mnie spotkał mój Jezus. Potem byłem jak ślepy, On przywrócił mi wzrok. Powiedz ludziom, że kocham ich, że się o nich wciąż troszczę. Jeśli zeszli już z moich dróg, powiedz, że kocham ich. Powiedz ludziom, że kocham ich, że się o nich wciąż troszczę. Jeśli zeszli już z moich dróg, powiedz, że kocham ich.